Cześć, witam wszystkich, z tej strony Wojtek z bloga Praca, Pasja, Pieniądze. Dzisiaj krótki materiał podsumowujący użytkowanie, półroczne użytkowanie Golfa. Co się zepsuło, jakie koszty. Tak więc serdecznie zapraszam. Co do kosztów, tak, samochodu. Samo autko kosztowało 10 500 zł pół roku temu, tak, czyli w październik 2019 rok. 10 500, 55 zł koszt jego to przeprowadzenia, 390 zł 50 groszy koszty rejestracji, elementy, tak, jakie żeśmy wymienili, czyli tak zwany zestaw startowy, olej, filtr oleju, filtr paliwa, filtr powietrza został wymieniony, kabinowy też został wymieniony i to wszystko kosztowało 231 zł. Olej Motula, jest tutaj pełny syntetyk, 231 zł plus 30 zł robocizna, tak? 30 zł. To już w zależności, czy sami sobie wymieniacie, czy ktoś wam wymienia. Tak jak mówię tutaj z olejem, tak żeby się nie bawić, no to u znajomego mechanika, nawet to było robione wczoraj. 30 zł taki koszt tutaj na Podkarpaciu. Co jeszcze? Z Golfa naprawdę jestem zadowolony. Fajnie autko chodzi. Co najważniejsze, nigdy się nie zepsuło. Jedną miało usterkę Sylwestra. Ten oto tutaj wężyk paliwowy strzelił i trzeba było go wymienić. No to koszt 80 zł. Droższe tutaj były te specyfiki do czyszczenia tu komory silnika, bo sam wężyk to groszowe sprawy. Całkowity koszt samochodu, te półroczne jego użytkowanie, to 13 607 zł 50 groszy. Do tego dochodzi, znaczy w tym jest wliczony koszt paliwa, czyli w zależności wszystko ile jeździcie, tak? Paliwo przez te pół roku kosztowało mnie 1871 zł.
Dokładnie 376 litrów spalił przez ten okres. Z minusów, które zauważyłem, nie działa, może tutaj podejdziemy, nie działa tylnia wycieraczka. Znaczy raz działa, raz nie działa. W szczególności jak się po myjni umyjemy go, to w tym miejscu oto właśnie ta wycieraczka nie chodzi nam tak, jak powinna. Raz chodzi, raz nie chodzi. Jeśli macie jakieś pomysły, to napiszcie w komentarzach, co to może być. Jaka to jest przyczyna. Na razie po prostu nie mam czasu za bardzo się tym zająć, ale jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. Z góry dzięki. To by było na tyle z minusów. Aha, rdza, tak? Co do rdzy. Tutaj z tej strony jeszcze jest, której z drugiej strony. Z drugiej strony będzie. Już wychodzi tutaj na progu i prawy błotnik. No ale no nie dziwmy się, auto jest z 2003 roku. I tak w miarę jest jeszcze zachowane dobrze. Tak więc tragedii nie ma. Od spodu też jeszcze jest ok. Swoje lata ma autko, no więc no, nie oczekujmy. Bywały auta młodsze, które rdzewiały, że tak powiem, dwa razy szybciej. Czy bym kupił to auto jeszcze raz? Kupiłbym. Tylko mały minusik. Moc samochodu troszeczkę jest te 100 koni. Do normalnej jazdy ok, ale jeśli jedzie się z trójką pasażerów, z czwórką, pełny komplet na pokładzie, to brakuje troszeczkę przy wyprzedzaniu. Tak więc będę tutaj się rozglądał za jakimś dobrym zakładem, szpecem, który to by ogarnął i tą moc podniósł. I co? I to by było na tyle. Mam nadzieję, że kolejne filmy się pojawią wkrótce. Tak jak mówiłem na początku, troszkę zdrowie nie dopisywało, do tego na kanale była przerwa, ale wracamy do systematycznego kręcenia. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli ktoś wie, jaka jest przyczyna niedziałającej wycieraczki, to napiszcie w komentarzach, podpowiedzcie, a ja zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, cześć.
Dzisiaj 21 marca. Ceny na stacji 4,04, 4,34, 4,24 i złoty 90 za LPG. Tak więc koronawirus też ma jakieś swoje plusy, chociaż to nie z tym do końca pewnie związane, a raczej z wojną handlową między niektórymi państwami, ceną baryłki i tak dalej. Dobra, wszystkiego dobrego na te dziwne czasy. Trzymajcie się, cześć.